Hejka, hejka, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Marta i jesteście na kanale Enjoyment, a dzisiaj czeka nas Butentag, czyli tag o butach. I przetestujemy najdroższe baleriny, jakie udało mi się znaleźć, czyli Zaxy i Melisy. No to będzie dobry, dobry test, będzie to. Oglądajcie. W ostatnim czasie dość mocno was zamęczałam na Instagramie moim pytaniami odnośnie, którego tutaj mam i polecam wam bardzo serdecznie, zapraszam was, fajnie będzie jak będziecie, bo to mamy teraz zajebiste rozdanie. W ostatnim czasie zamęczałam was na Instagramie pytaniami, czy któraś z was ma Melisy i Zaxy, czyli baleriny, które są gumowe, w których stopa nie śmierdzi, w których stopa się nie poci, w których stopa wręcz pachnie. Gumowe. Tak, dobrze słyszałyście, właśnie tak, gumowe. Totalnie byłam nastawiona na nie. Jeżeli chodzi o buty, baleriny gumowe, dejcie spokój. Ale okazało się, że moja siostra ma tego typu buty i bardzo sobie je chwali, że są lekkie, że są delikatne, nie obcierają, a u mnie każde baleriny mnie obtarły. Sprawiały mi ból podczas noszenia. No, więc postanowiłam iść za tropem, skoro moja siostra lubi i się jej sprawdzają, no to czemu by nie? Ale buty do tanich nie należą, więc postanowiłam poszukać kodu rabatowego i teraz przechodzimy do zakupów. Zobaczyłam moje aktualne buty, w jakim są stanie i jak wyglądają. No obraz nędzy i rozpaczy. Stwierdziłam dość, to jest najwyższy czas, żeby zamówić nowe buty i znalazłam te baleriny na eobuwie. I z racji, że do tanich nie należą, stwierdziłam, że poszukam kodu rabatowego. Ja już Wam o tej stronie mówiłam jakiś czas temu, ale z racji, że pomogła mi drugi raz z rzędu, to wchodzimy sobie na stronę picodi. Tutaj macie wszystkie kody rabatowe, nie jest tylko do eobuwie. Widziałam tutaj mnóstwo innych sklepów z butami, również tych markowych. Mamy tutaj, o, się wyświetla od razu czas na buty i tak dalej, więc na pewno te sklepy, które lubicie, zobaczymy, czy jest DZ. Jest DZ. Te sklepy, które lubicie, po prostu znajdziecie tutaj, ale ja szukam właśnie na eobuwie. I mamy tutaj kod rabatowy 50 zł na wszystko w aplikacji eobuwie lub 20 zł przy zakupach za 200. Wystarczy sobie wejść tutaj, odkryć kod, skopiować go i strona od razu nas przekieruje na stronę danego sklepu. Ja sobie wpiszę buty, które mnie interesują. Więc postanowiłam zamówić i jedne, i drugie buty i powiedzieć Wam, jak się sprawdzają, które się lepiej noszą i które warto kupić. Jestem bardzo ciekawa, jak to będzie wyglądać, które będą lepsze. Melisy są droższe, więc co, zamawiamy?
6.5 hours later.
Zamówienie mamy zrealizowane, teraz czekamy, aż dojdzie nam paczka i pokażę Wam, jak buty wyglądają. Paczka przyszła dość szybko, ponieważ zamawiałam buty w niedzielę, we wtorek paczka do mnie dotarła, przywiózł ją kurier i mam ją tutaj i jeszcze jej nie otwierałam. Otworzymy to. Kocham. Tutaj być. O, jest, leci. Wcale się nie otwarło. Nieco większy kawałek takiego otworka. Ej! To są najładniej pachnące buty, jakie ja w życiu miałam okazję wąchać. Nie, żebym wąchała często buty, bo generalnie nie, no. Okej, otwieramy, wyciągamy. Pierwsze to zaxy, które wyglądają w ten sposób. Tutaj mamy buty Melissa. Pudełko nieco lepiej wygląda, bardziej tak wiecie, drogo. W przypadku tych zaksów mam wrażenie, jakbym kupiła buty dla dzieci. No, trochę tak. Otwieramy buty. Okej, buty po prostu są tak położone, nie ma tutaj żadnych dodatkowych jakichś zabezpieczeń. Ale to, co widzę, to mi się bardzo podoba. Jak one pachną! One pachną, te buty, szok! Zaxy mają to do siebie, że zawsze mają coś tutaj z przodu, jakiś taki dynk z wielką główkę, dupną kokardę, jakąś tam wstążkę na pół giry. Ja chciałam taki wzór, który będzie pasował do wszystkiego i nie będzie jakoś strasznie inwazyjny. Tak wyglądają wizualnie. Ok, ja mam rozmiar 39. Mamy tutaj bony rabatowe 20, 50, 100 i 200 zł, tylko wszystko zależy od zamówienia. To 200 zł to trzeba 1900 zł na buty wydać. To ktoś całą wypłatę by poświęcił na buty. No nie, nie w moim przypadku. Ale te kody rabatowe również są dostępne na picodi, więc... Ale jakby ktoś chciał, no to tutaj mu wrzucam i może sobie zerknąć i może sobie zabrać, bo raczej za 1900 zł butów nie nakupię. O, patrzcie, jak zapakowane w takie coś. I zobaczcie na to. I te też pachną. Szok, jak one pachną. Te pachną nawet ładniej. Te pachną słodko, a te pachną tak, jakby ktoś je wyprał chwilę temu.
I zobaczcie, jak pięknie wyglądają z przodu. Ej, no przeładnie. Jak wypada rozmiarówka? Obie mam w rozmiarze 39. Zamówiłam obie z kokardkami i obie wyglądają prześlicznie. Z racji, że nie wiedziałam, czy je będę zostawiać, czy zwracać, ale chyba zostawię obie pary, bo nie mam takich butów po prostu i będę miała obie gumowe. Więc zamówiłam sobie takie beżowe i czarne, no bo jak się ma beżowe i czarne, no to do wszystkiego pasują, ale jeżeli chodzi o psychozę na temat moich butów, no to dojdziemy do tego również. To będzie długi film. Jeżeli chodzi o pierwsze wrażenie, mam wrażenie, że delikatnie wygodniejsze są jednak Melisy niż Zaxy. Jeżeli chodzi o test, jak będą nosiły się na stopie, czy warto je kupić i tak dalej, ja pozwolę sobie je potestować. Wtedy będę miała pełny obraz, będę Wam w stanie powiedzieć, jak się noszą, czy się stopy pocą, czy śmierdzą, czy się obcierają przede wszystkim.
Day 4.
Przychodzę do Was po testowaniu obu par butów. Sorry za moje włosy, jeszcze mam trochę mokre, ale stwierdziłam, że sobie to prawie dogram teraz. Dobra, ja przychodzę do Was po przetestowaniu obu par butów. Zacznę od tego, że dzień testowania tych balerin to jest dzień, który idealnie nadaje się do opowieści dziwnej treści, więc jeżeli już są, to daję Wam tutaj odnośnik, więc możecie sobie zobaczyć, bo to było hardkorowe. Chodziłam jeden cały dzień w jednych butach, ale niestety nie byłam w stanie dotrwać do końca tego dnia. Założyłam z samego rana Melisy, czyli buty droższe, czyli baleriny, które kosztują w cenie regularnej około 270 zł, więc nie mało. Uważam, że jak za baleriny to jest bardzo wysoka kwota. Więc uważałam, że buty powinny świetnie leżeć, być super dopasowane i w żaden sposób przede wszystkim nie obcierać. Zamówiłam rozmiar, który jest dla mnie dedykowany. Chodziłam, na początku było ok, po czym stopy mi się okropnie spociły, że miałam wrażenie, że w tych butach po prostu mam wodę. Po prostu przelewa mi się woda. Było jej mniej niż mi się wydaje, ale przez to, że pojawiła się woda, zaczęły mi się ślizgać po stopach. Przez co dwa razy zgubiłam po drodze te buty w mało przyjemnych sytuacjach.
Te baleriny są bardzo szerokie. Szerokie są tutaj na stopie, więc jeżeli któraś z Was ma szerokie stopy, to jak najbardziej świetnie się sprawdzą, ponieważ jak w nich chodziłam, to czułam, że one mi po prostu po bokach odstają i delikatnie latają. Dodatkowo po, nie wiem, 5 godzinach zaczęły mnie obcierać w miejscu, gdzie mamy tutaj takie metalowe coś. Po prostu przyczepka loga marki i w tym miejscu zaczęły mnie te buty po prostu obdzierać, gdzie to jest generalnie wciśnięte tak bardzo, bardzo w całą tą balerinę i nie powinno to się nic dziać, ale tak jak ja mówiłam, moje stopy są strasznie wrażliwe i mam problem, że baleriny lubią mnie obcierać. Jeżeli chodzi tutaj o przednią część balerin, o palce, tutaj stopę było bardzo wygodnie, nic tutaj po bokach mnie nie uciskało, nie uwierało, także z tej strony bardzo, bardzo fajnie. Co dziwne, uwierała mnie tylko lewa stopa. Prawa, pomimo tego, że ma to samo, nic nie czułam. No i żeby całość uratować, musiałam przebrać buty na zaxy, ponieważ nic innego mi nie zostało, a zabrałam je ze sobą w razie czego. I powiem Wam, że jak ubrałam te buty, od razu poczułam ulgę. Przestało mnie cokolwiek gnieść, przestała mi się ślizgać noga, one są bardziej dopasowane, przyklejone do stopy. Przez co było mi też wygodniej, bo nie miałam z tyłu głowy cały czas, że o rany boskie, zaraz mi wypadną buty. To budziło komfort psychiczny. Stopa też zaczęła się w pewnym momencie pocić. To jednak na takim upale to czy to byłyby, nie wiem, espadryle bawełniane, nie wiem, z czego są espadryle, ale nie wiem, bawełniane buty, gdybym miała, to też by mi się stopa spociła. Mi się poci stopa nawet w japonkach, więc nie wiem, czy jestem dobrą osobą, która i miarodajną pocenia stóp. Ale tutaj było nieco lepiej. Stopa mi się tak nie ślizgała, nie wypadała, spociła się w jednych i w drugich. Co ważne, ani krzty nie śmierdziała. Tu i tu ten zapach na stopach był bardzo ładny. Dodatkowo buty w żaden sposób nie śmierdzą. One dalej pachną tak jak po wyjęciu z pudełka. I pachną tak samo zaxy, jak i pachną melisy. Jeżeli chodzi o takie porównanie, co kupiłabym drugi raz, gdybym na przykład zdecydowała się na kolejną parę. W moim przypadku postawiłabym po prostu na zaxy, ze względu na cenę, ponieważ tutaj te baleriny kosztują w cenie regularnej 170, te 270 zł, więc mamy stówę różnicy na balerinach, a wiem, że zaxy można kupić nawet za 89 zł, w zależności jaki macie rozmiar stopy, jak zdążycie na promocję i tak dalej. Natomiast Melis w życiu nie kupicie za cenę bliską 100 zł, przynajmniej ja nigdzie się nie spotkałam. Można je kupić minimalnie za jakieś 150 zł chyba, wiecie, ale tak poniżej stówy, bliżej stówy to Nie, ja się nie spotkałam w każdym razie. Obie są generalnie wygodnymi balerinami, bo jak na baleriny, z którymi miałam styczność, to te wypadają naprawdę bardzo dobrze, pomimo tego, że są gumowe. Stopa nie śmierdzi, stopa się nie męczy, stopa jest fajnie amortyzowana od asfaltu, ponieważ jak jedna, tak i druga para mają bardzo fajną tą wkładkę, która jest naprawdę wygodna, przez to stopy się nie męczą i nie bolą. Z tym, że ja w przypadku Melis mam wrażenie, że powinna mieć rozmiar 38,5, bo 38 byłoby za małe i przypuszczam, że gniotłyby mnie w palcach, natomiast 39 może są troszkę za duże faktycznie, natomiast nie widziałam rozmiarówki połówek, przynajmniej na tej aukcji, z której ja je zamawiałam. Koniecznie dajcie znać, czy macie te buty, czy używacie, jakie są Wasze opinie na ten temat, bo jestem bardzo ciekawa i z jakiej serii kupiłyście te buty. Nie wychodź jeszcze, nie wychodź, co się garniesz? Film mam dla Ciebie tutaj. Także zostań jeszcze na chwilę, pooglądaj. Ja się z Wami żegnam, albo tutaj on jest. No jeden z tych kanałów, bo jeden to jest ten, na którym jesteś teraz, żebyś zasubskrybowała, drugi rodzinkowy, no to zobacz. Pa!